Witam was w czarty... O kurwa, bardzo strasznej debilu, co ty mówisz? Witam was w Five Nights at Freddy's 4, z tego co słyszałem, jednej z najbardziej strasznych gier w całej serii. Prawdopodobnie znów będę umierał, może w tym razem w końcu zejdę na zawał. Zaczynajmy speedrun do zawału. Cześć Fredziak, co tam? Mogę coś robić? Tu dostaj. I need here with you. Co my tutaj robimy? Coś tak na mnie creepy patrzysz. Mogę wyjść stąd? Wpal te drzwi, nawalaj w nie! Ej, nie patrz, podaj się, otworzysz je. Night 1. Prawdopodobnie easy noc, nic się nie będzie dziać.
Are you sure about that?
Instrukcja, jak mamy grać. Kiedy oddychają, a kiedy nie oddychają, używaj światła. A, jeszcze na szafę. To hold shift. Ok, shiftem nie blokujemy. Kontrolę mamy latarkę. Dziwne sterowanie. A, jeszcze na wyro trzeba będzie uważać. Dużo do roboty. Tutaj. Przysłuchać, czy nic nie idzie. Shiftem przymykamy, kontrolem świecimy. Dobra. Jestem gotowy na otrzymanie wpierdolu. Co się dzieje za mną? Nic się nie dzieje za mną. Szybka szafa. Cisza. No w pierwszej nocy nie mamy się czego spodziewać. Ale masz tutaj burdel w tym pokoju, kolego. Poprzeglądajmy sobie pokój, może coś ciekawego znajdziemy. Cisza, dalej cisza. Nic się nie będzie dziać prawdopodobnie. Zegar ci nie działa. Mógłbyś go chociaż podłączyć. Nic się nie dzieje. Klasycznie w pierwszej nocy. Trzecia, zaraz będzie po wszystkim. O, jednak się coś dzieje. Nie spodziewałem się, że cokolwiek będę musiał robić w tej nocy, ale jednak muszę zachować czujność, bo miśki jednak wchodzą mi na dupsko. Szafa czwarta. Bez problemu. Wyro. Nie masz jak się pojawić! Jezus Maria! Zbyt koki jednak byłem.
No shit, Sherlock.
Podgłosiłem sobie trochę słuchawki. Bo będę tego żałował zapewne w najbliższych 5 minutach. Dobra, nic nie słychać. Ale czegoś powiedziałem o pierwszej AM na pierwszym dniu. Jezus Maria! Cisza łóżka, cisza.
Cisza. Są takie pojedyncze dźwięki z soundtracku, które nie wiem, jak interpretować, czy jako podejście któregoś do drzwi, czy po prostu jako muzykę soundtracku, żeby mnie zmylić. Nic się nie dzieje absolutnie. Dobra, trzecia M, trzeba spiąć dupę. Mojego dupska się dobrać, tak poprzednio. Nasłuchiwanie jest kluczowe tutaj. O, drugi raz się pojawiłeś, ty tak nie było. Uuu, kolego, wynocha mi stąd. Jak tam Fredziak? Fredziaka nie ma. Cisza. Jak tam z prawej? Najgorsze jest to, że nie wiem, jak brzmi ich oddech, a w soundtracku jest taki dziwny szum, kiedy się nasłuchujesz. Nie wiem, czy słyszycie. Dobra, Fredziaki jednak się do mojej dupy nie dobierają. Sprawdźmy szafę. Już piąta. Uuu, kolejny raz się dobrać do mojej dupy. To co, szósta? Dawaj, szósta, już. Idealnie, easy.
Easy peasy lemon squeeze.
Z palcem w dupie. Znowu to samo? O, teraz drzwi są otwarte. Ziomek, jak ty się tam dostałeś? Dobra, fajna wskazówka. Ziomek, przestań się teleportować. W sensie... Jezus Maria! Do wału dostałem. Minigierki na mnie przestraszyły. Okej, dobra. Muszę złapać plus na X, żeby wszystkie prowadzić 2 godziny. A, dobra, on będzie schodził. No rusz tą dupę. Czy teraz? Nie. Jezu, ile można tam siedzieć, ziomeczku? Myślę, że jeszcze chwila. Jeszcze chwila, teraz. Ziomek, rusz tą dupę! Nie nudzi ci się to siedzenie w miejscu w ciemności? No rusz tą dupę! Jeszcze chwila. Ej chuj, już, już nie dam rady.
Jestem chyba zbyt niecierpliwy. Znów ten sam pokój, te same problemy. No, o 12 AM na razie nie będzie się działo. Dopiero koło 1 AM możemy zacząć się martwić. Okej, nara. Szybki jesteś. Pierwsza AM, a już takie imprezy się tutaj wydarzają? Że od razu przy drzwiach stoi? Ale przynajmniej wiem, jak brzmi jego oddech. Uuu, ty też bardzo szybko. Nie, to nie było to. Za bardzo szukam sygnałów, których nie ma. Dość często trzeba się na ciebie spoglądać. Podejrzanie długo cię nie ma. Przestań się pojawiać, jest za szybko, ewidentnie. Nie wyrobię z tobą. Strategia biegania między tylko dwoma drzwiami i zerkania co chwilę na łóżko. Ale ty jesteś bardzo aktywny. O, idealnie, idealnie. Wracaj tam do pokoju. Lewa? Dość wolno się poruszasz. Bardziej kolega z łóżka chce mnie dopaść. Jest bardziej ambitny od ciebie. Wyro? No ambitny jesteś, ale nie masz szans. Chyba. Jezus Maria! Uuu, uhuhu. Ciężka noc. Ale szybko podchodzić do tych drzwi. No to chwilę poczekamy. Niech się rozgrzeją. Poflaszuję ci trochę wyro. O! Chciałeś się już do mnie dobrać? Nie ma tak łatwo. Ja swojej dupy tak łatwo nie sprzedam. Pierwsza jem. Cisza. Prawe drzwi. Cisza. Wyro pewnie już jest zapełnione. Tym gremlinem, zgadza się.
Słyszałem cię, ale bałem się właśnie, czy nie będzie oddechu. O, nie macie. Aż dziwne. Ej, ale wy jesteście agresywni teraz. A wy jesteście agresywni, po poprzednim ranie byliście spokojniejsi. Co się nagle stało? Już się co prawda dwa razy dałem, ale do trzech razy sztuka, jak to mówią. Cisza. O, na razie. Przed sekundą cię tu nie było. No, jednak agresywni się zrobiliście. <clears throat> Wyro? Mhm, to może być ciężkie. Nie wiem, jak długo mogę ignorować wyro. Wyro. Wyro najbardziej aktywne w tej chwili. Na wyro muszę najbardziej uważać. Po prostu lewa, prawa, wyro i to będzie idealna technika, żeby pokonać tą noc. Nikt się w drzwiach nie pojawia, przecież byliście agresywni. Ty chcesz całe show ukraść im. Prawa strona.
Hello?
O nie, jeszcze szafa? Ciebie coś ewidentnie boli, że jeszcze do szafy muszę zaglądać. Cofaj się. Cofaj się. U, nara. Nara. Jezus Maria, na styk wszystko już robię. Szafa, szybko, szafa. On się dość szybko odpala i to mnie niepokoi. Szafa, szybko, drzwi. Prawe. Prawe, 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 prawe. Uff, jak na drugą noc to było dość ciężkie. 3 days until the party. Mój angielski się. Nie płacz, mały, dasz sobie radę.
Ale jak ja chcę? Ale jak ja chcę? Dobra, gra mi nie pozwoli. I co ja mam teraz zrobić? Rozumiem. Uuu. Jesteś zbyt wolny. Tomorrow is another day. Nocą trzecią zajmiemy się w kolejnym odcinku, ponieważ pierwsza i druga noc była dość ciężka. Myślałem, że będzie dużo lżej. Myślę, że trzecia noc może zająć mi dość długo. Nastawcie się na kolejny odcinek. See you next time.
It's alright. Hush.